W Kędzierzynie-Koźlu powstało niezwykłe muzeum, Muzeum Koszulek Piłkarskich i to wyjątkowych, bo w większości znalezionych w lumpeksach mieści się tutaj na terenie kompleksu Hugo w Sławięcicach. Za chwilę nastąpi jego otwarcie.
Dzień dobry Państwu, witam wszystkich serdecznie. Nazywam się Adam Koj, będę miał przyjemność poprowadzić dzisiejszą konferencję. I na samym początku chciałbym poprosić o przywitanie wszystkich gości prezesa Fundacji Koszulek Piłkarskich, pana Macieja Nowaka. Panie Macieju, zapraszamy.
Witam serdecznie wszystkich przybyłych, witam gości, witam przedstawicieli mediów. Jest mi niezwykle miło gościć dzisiaj Państwa w hotelu Hugo, gdzie zobaczymy dzisiaj pierwsze w Polsce Muzeum Koszulki Piłkarskiej. Miałem przygotowanych kilkanaście przemów, ale uwierzcie mi Państwo, że raczej wolę być naturalny, dlatego dzisiaj bez żadnej kartki. Jeszcze raz wszystkich serdecznie witam. Mam nadzieję, że to miejsce będzie się Państwu podobało. Każdy znajdzie coś w tym miejscu na pewno dla siebie. Nie tylko fani piłki nożnej, ale uważam, że również fani sportu. Więc życzę dobrej zabawy. Dziękuję.
Szanowni Państwo, witam serdecznie. Chciałem tutaj na początku pogratulować inicjatywy panu tutaj Michałowi. I wiesz, to jest, zwrócę uwagę na to, bo śledziłem też tą całą historię, bo to chyba żona też jest w to zaangażowana, prawda? Bo gdzieś tam w mediach śledziłem i wiem, że razem wyszukujecie tych eksponatów. Muzeum wiadomo, z czym się kojarzy, nie do końca akurat tutaj z koszulkami, ale świetna inicjatywa. Szanowni Państwo, historię znam, bo pamiętam tego chłopca. Pamiętam tą koszulkę, którą miał wykonaną, prawda, z reklamówki czy z jakiejś tam foliowego tworzywa. Pamiętam również, że to nie była koszulka klubowa, to była koszulka reprezentacji Argentyny, prawda, z imieniem czy z nazwiskiem Messi. Potem chyba też się spotkali, też Messi spotkał się z tym chłopcem, prawda, także inicjatywa naprawdę piękna, świetna i fajnie, że tutaj podkreślona na terenie właśnie naszego powiatu Kędzierzyn-Koźle. Ja z mojej strony, z racji tego, że my też od jakiegoś czasu mamy swoje koszulki firmowe dla naszych sportowców, chciałbym tutaj przekazać tutaj eksponat do muzeum. Mogę pana prosić do mnie tutaj, panie Michale, naszą taką firmową, sportową koszulkę. Mam nadzieję, że ona będzie gdzieś tam w jakimś takim honorowym miejscu, no bo muzeum jest na terenie naszego powiatu, za co panu pięknie w imieniu swoim oraz całego starostwa dziękuję. Proszę bardzo, ta koszulka, mam nadzieję, że będzie w jakimś eksponowanym miejscu.
Dziękuję bardzo.
Również chciałam serdecznie pogratulować inicjatywy, Panie Michale. Również byliśmy w kontakcie, szukaliśmy dla Państwa, Panie Macieju, przepraszam. <laughs> Tak, tak. Szukaliśmy dla Państwa lokalizacji, niestety nie udało się, ale mam nadzieję, że to muzeum będzie odwiedzane licznie przez zainteresowanych i przede wszystkim powodzenia. I gratuluję.
Mamy w posiadaniu korki Grzegorza Krychowiaka wraz z jego koszulką meczową jeszcze z czasów nie tak odległych, gdy grał dla zespołu z Rosji Lokomotiwu Moskwa. I tą właśnie koszulkę przeznaczamy na licytację charytatywną, która pozwoli zebrać pieniądze, które zasilą potem konto fundacji właśnie Autika, o której wspomniał tutaj pan Adam. Ta licytacja jest widoczna na ekranie za mną. Na pewno jeszcze na naszych stronach będą podawane właśnie linki do tego, żeby spróbować swoich sił, jeśli chodzi o licytowanie tak pięknych rzeczy. No i to wszystko. Zapraszam do licytowania tych pięknych korków i koszulki Lokomotiwu Grzegorza Krychowiaka z jego oczywiście podpisem. To co?
Tylko nie za szybko.
No jasne, jasne.
To teraz jeszcze te kawałki w ręce i się proszę uśmiechnąć, popatrzeć w dobrą stronę.
Zapraszam serdecznie wszystkich do hotelu Hugo, w którym znajduje się Muzeum Koszulki Piłkarskiej, pierwsze w Polsce imienia Murtazy Ahmadiego. Zapraszamy serdecznie tak naprawdę codziennie od rana do wieczora w godzinach funkcjonowania hotelowego wellness. No i co tu można zobaczyć? Oczywiście koszulki piłkarskie, których jest trochę. Są to najpiękniejsze koszulki i najbardziej legendarne na sam początek, na otwarcie muzeum, więc zachęcam do tego, żeby tutaj przyjść, żeby zobaczyć, co mamy jako społeczność Stadionowych Lumpów do zaoferowania. No i jest co oglądać, także gorąco zapraszam codziennie, tak jak wspomniałem, wstęp jest oczywiście bezpłatny, tak na pewno zostanie, więc nic, tylko przychodzić. Planujemy co 3 miesiące zmieniać ekspozycję, żeby to miejsce nie stało się po prostu nudne, żeby każdy mógł znaleźć tutaj coś dla siebie, żeby każdy fan sportu, fan piłki nożnej mógł znaleźć coś dla siebie. Także na pewno będzie wymienność ekspozycji.
Jak to się wszystko zaczęło? Kiedy była ta pierwsza koszulka wygrzebana gdzieś w lumpeksie?
No to już będzie prawie 2 lata, kiedy ta koszulka się znalazła. To było coś w rodzaju bluzy, tak naprawdę bramkarskiej West Bromwich Albion. I tutaj stawiałbym jakby ten początek tego wszystkiego, co dzisiaj możemy obserwować, co mogą obserwować goście, fani sportu, fani piłki nożnej. No ale to dopiero początek, mam nadzieję. Mam nadzieję, że to muzeum nie będzie tylko muzeum z nazwy, że to muzeum będzie po prostu żyło. Murtaza Ahmadi to młody chłopak, którego zdjęcie obiegło kiedyś Kiedyś cały świat, do tego stopnia, że chłopczyk miał okazję spotkać się nawet z Lionelem Messim. To historia biednego chłopca, którego nigdy nie było stać na koszulkę piłkarską, jego rodziców nie było stać na koszulkę piłkarską, ale chłopak taki pragnął, że wymyślił sobie zastępstwo i stworzył z tego, co ma, czyli z siatki foliowej, koszulkę swojego idola. To całe zdjęcie tak mocno okrążyło cały świat, że chłopak 2 lata po tym zdjęciu spotkał się z Messim w Katarze przy jednym z meczów FC Barcelony. Ten chłopiec pokazał nam też jedną bardzo ważną rzecz, że my tutaj mamy wszystko, tak? Idziemy na trening, mamy kilka rodzajów koszulek sportowych, piłkarskich do tego, żeby uprawiać ten sport. Mamy kilka rodzajów butów do sztucznej nawierzchni, do naturalnej i tak dalej, i tak dalej. Ten chłopiec tego nie miał, ale pokazał nam, że umie radzić sobie z takimi rzeczami i też może być szczęśliwy tak samo jak my.
Ta koszulka ma ogromne znaczenie, oczywiście symboliczne, ale którą z tych koszulek tutaj zaprezentowanych dzisiaj ty uważasz jako kolekcjoner za najcenniejszą, najważniejszą dla ciebie?
Oczywiście poza repliką koszulki Murtaza Ahmadiego, na pewno takimi największymi gralami, że tak powiem, w tej kolekcji będzie koszulka reprezentacji Meksyku z 98 roku, na pewno koszulki klubowe Fiorentiny, też z lat dawno zapomnianych, na pewno ostatnia koszulka Lionela Messiego z FC Barcelony, która też jakby już tworzy historię i wiele, wiele więcej, i zapraszam serdecznie do przyjścia i do oglądania.
Muzeum czynne jest codziennie w godzinach pracy hotelowego spa. Wstęp bezpłatny.